Wołyń bez mitów powraca. Druga część kultowej książki odsłaniającej kulisy ukraińskiego ludobójstwa na Polakach, dostępna na capital book kropka p l. Serdecznie polecam, Paweł Zdziarski.
O co chodzi? Program poświęcony sprawom ważnym. Leszek Szymowski, witam szanownych Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj się śmieję, bo kończący się tydzień upłynął nam pod znakiem szokującego skandalu kłótni między panem Zbigniewem Stonogą a Krzysztofem Stanowskim i słynnej sprawy nagrania kolegium redakcyjnego kanału Zero. Muszę przyznać, że jak tą historię sobie obserwowałem, to mi się taki dowcip przypomniał, jak to Amerykanie wysłali do Związku Radzieckiego swojego najlepszego szpiega, którego czterdzieści lat uczyli języka rosyjskiego i jak on już mówił tak płynnie i bez akcentu, że nawet Rosjanie nie rozróżniali, że mają do czynienia z cudzoziemcem, to go wysłano do Moskwy, żeby szpiegował i szpieg wpadł po minucie, bo pierwsza babcia na Placu Czerwonym mu mówi: witajcie towarzyszu szpiegu. On się zdziwił babciu, a czemu wy myślicie, że ja jestem szpiegiem? No, bo u nas nie ma murzynów. I to miałem mniej więcej podobną sytuację, podobny poziom dyletanctwa dziennikarzy, którzy się dali nabrać na tą prowokację. Jak się okazuje, pan Zbigniew Stonoga zaczął chodzić po Warszawie i opowiadać, że jak dostanie kwity kompromitujące Krzysztofa Stanowskiego, to da się temu, który tu te kwity przyniesie, przejechać Ferrari albo nawet jeździć nim przez tydzień. No to jak się chodzi po Warszawie i w środowisku takie dziennikarskim takie rzeczy rozpowiada, no to nie ma, nie ma się co dziwić, że takie informacje szybko do, dochodzą do samego zainteresowanego, tak jak było w tym przypadku. No i sam zainteresowany może podjąć jakąś reakcję obronną. Co tutaj było? Tu się okazało, że Zbigniew Stonoga wypuścił materiał z tak zwanego nagrane, nagrane podsłucha, podsłuchane nagranie kolegium redakcyjnego kanału Zero i powiedział, próbował tym ob, zobaczyć i skompromitować Krzysztofa Stanowskiego. Co się okazało? Okazało się, że że sprawa była prowokacją, że Stanowski, wiedząc, że chodzi Stonoga i zbiera na niego kwity, postanowił mu go wypuścić i spreparować nagranie kolegium, prawda? Popełnił tam pewne błędy w tym, w tym celowo pewne błędy tam faktograficzne, które dziennikarze mogli zweryfikować bardzo szybko. No ja nie ukrywam, że ja się z tego śmiałem, jak zauważyłem, że co wielkie tuzy dziennikarstwa z Tomaszem Lisem na czele dały się na to nabrać jako na autentyk i nie weryfikowały rzeczy prostych, a tam jakby się wsłuchać dokładnie w wypowiedzi Stanowskiego, to było widać, że tam pewne rzeczy się nie, nie zgadzają i można to było szybko zweryfikować i szybko odkryć, że jest to podpucha. No ja nie ukrywam się, nie zajmowałem w ogóle ani komentowaniem tej sprawy, ani, ani analizowaniem tej sprawy, ani w ogóle Zbigniewem Stonogą, <laughs> natomiast zdumiała mnie głupota większości dziennikarzy, i to mówię z dość znanymi nazwiskami, którzy się w to dali wkręcić i zupełnie bez weryfikacji łyknęli ten materiał jako coś autentycznego.
To jest o tyle sprawa śmieszna, że rodzi się takie pytanie, ile różnych fake newsów ci sami dziennikarze prze-, przekazują bez weryfikacji, czy są prawdziwe. To jest pierwsza, pierwsza refleksja, która stąd płynie. No a druga, no to jest refleksja na temat prowokacji, prawda? Ile jeszcze takich prowokacji, na ile prowokacji innych się dziennikarze dają nabierać, ci dziennikarze o głośnych nazwiskach. Ja muszę przyznać, że nie mam wysokiego zdania o polskim poziomie dziennikarstwa, ale nie mam go, bo uważam, że polskie dziennikarstwo jest zagangrenowane przez trzy takie, yy, można powiedzieć, przyczyny. Pierwszą taką przyczyną to są relacje dziennikarzy ze służbami specjalnymi. Przecież jeden z tych, yy, którzy się dał nabrać na tą podpuchę, to ja go widziałem na liście trzystu kiedyś, sporządzonej, sporządzonej na polecenie ministra Wassermana jeszcze w dwa tysiące siódmym roku, gdzie to tam były nazwiska dziennikarzy zarejestrowanych przez U O P po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, prawda? No, ja uważam, że służby powinny mieć zakaz werbowania dziennikarzy. W Polsce ich nawerbowano mnóstwo. Nawet był kiedyś taki generał Maciej Hunia, który był szefem kontrwywiadu i że żadnego szpiega nie złapał poza jednym, który <laughs> pracował dla Polskiej Agencji Wywiadu i przeszedł w ten sposób do historii, że pierwszy szef kontrwywiadu, <laughs> który za-, zatrzymał szpiega pracującego dla własnego państwa, to generał Hunia z lubością werbował dziennikarzy. I to dziennikarzy takich, z których tam specjalnego pożytku operacyjnego nie było. I, y, natomiast no, poziom penetracji dzie-, środowiska dziennikarskiego przez służby jest rzeczywiście poważny. Drugie, druga przyczyna tego fatalnego poziomu, najgorsza i najbardziej obrzydliwa, to jest finansowanie mediów przez spółki Skarbu Państwa, gdzie tam każda władza swoim klakierom politycznym pod pozorem reklam spółek Skarbu Państwa daje potężne pieniądze. No pamiętacie Państwo te słynne reklamy czołgów w Gazecie Polskiej albo łodzi podwodnych, prawda? To można sobie z lektury takiej gazety wywnioskować, że Polska żyje, Polska jest najszczęśliwszym krajem świata, że prawda, emeryt się budzi rano, idzie sobie po kiosk, do kiosku po bułki, po Gazetę Polską i tam otwierając sobie widzi ogłoszenia łodzi podwodnych, myśli, a to dzisiaj sobie łódź podwodną kupię, prawda? No ale to przecież chodzi nie o żadne reklamy łodzi podwodnych, tylko chodzi o to, żeby znaleźć pretekst do wydrenowania państwowych pieniędzy dla aparatu propagandowego. I to jest praktyka, która powinna być zakazana i ścigana karnie. Natomiast trzeci, trzeci filar tej, tego braku poziomu i, i w ogóle całego tego chłamu to są niezawisłe sądy i apolityczne prokuratury, które w dziadowskim bałaganie prawnym mogą dziennikarzy ścigać, a już takim, taką wisienką na torcie to jest ten osławiony artykuł dwieście dwanaście kodeksu karnego, który przewiduje karę do roku więzienia za zniesławienie.
Za pomocą środka masowego przekazu. <laughs> Przecież nie wiem, czy Państwo wiecie, ja to wiem ze swojej praktyki podsądnego w sprawach o zniesławienie wieloletniej, że jest definicja napisana przez jakiegoś światłego sędziego Sądu Najwyższego, że dla kwestii zniesławienia nieważna jest kwestia prawdziwości, to znaczy nawet jak ja podnoszę prawdziwe zarzuty, jak ktoś się czuje zniesławiony, to to, że on się czuje zniesławiony, to ja popełniam wtedy przestępstwo, nawet jak pisałem prawdę. No i brońcie się Państwo przed takimi zarzutami. Także cała ta sprawa ujawniła głupotę wielu polskich dziennikarzy, braku weryfikacji faktów i szczerze powiedziawszy, jedna, jeszcze jedna rzecz mnie w tym dziwi, bo dlaczego dziennikarze w tych komentarzach nawet, które na początku były za Stonogą, to yy, i przeciwko Stanowskiemu, mnie zabrakło jednego głosu, już pomijając całą tą prowokację, tego obrzydliwego nagrywania z ukrycia kolegiów redakcyjnych. Przecież gdybym ja miał nagranie zrobione z ukrycia kolegium redakcyjnego, nawet gazety, której nie lubię, to ja bym tego nigdy nie opublikował. A tutaj czegoś takiego zabrakło. Nikt nie powiedział zaraz, co to za obrzydliwość. Ktoś nagrywa z ukrycia, prawda? No i wtedy, kiedy jeszcze nie wiedzieliśmy, że to była, że to była, że to był fake celowo wrzucony przez Stanowskiego. To, o czym teraz mówię, dość drobiazgowo opisałem w tej książce Operacja Okrągły Stół. To jest pierwsza, chyba jedyna na polskim rynku książka o kulisach Okrągłego Stołu, czyli o kulisach tego, jak się, jakby to powiedział Grzegorz Braun, przepoczwarzenia się P R L-u w trzecią R P. Ale jednym z ważnych mechanizmów, które prowadziły do stworzenia Polski w obecnym kształcie, to była transformacja mediów. Z mediów czasów P R L do mediów obecnych. Ja to tutaj opisałem, zobaczycie sobie Państwo, jak powstawały znane tytuły, czy telewizyjne, czy prasowe, jaką rolę w nich odgrywali ludzie służb specjalnych. Można sobie to tutaj wszystko przeczytać. I to wraca jak bumerang właśnie przy okazji każdej dziennikarskiej wpadki, takiej poważnej, przy okazji jakiegoś tam ześwinienia się środowiska dziennikarskiego. Tego wszystkiego by nie było, gdyby nie to, że system medialny stworzono przy okrągłym stole. Operacja Okrągły Stół z przedmową Grzegorza Brauna. Dziękuję Państwu serdecznie. Przypominam, że możecie Państwo mnie wspierać, korzystając z dostępnych w opisie linków do zrzutki, do PayPala, do Patronite'a oraz mojego numeru rachunku bankowego. Przypominam też Państwu, że działa moja specjalna grupa byłych policjantów, detektywów, prawników, analityków, która zajmuje się rozwiązywaniem trudnych zagadek kryminalnych i, yy, i zagadek i nieszczęść wynikających z Państwa konfrontacją z polską rzeczywistością. Do zobaczenia.